Tam, gdzie Twój tron, wznoszę czyste ręce, chwaląc Cię, Twej chwały wciąż szukać chcę. Wołamy, o Panie, Stwórco, Zbawco nasz i Królu, niech Twa chwała wypełni nas. Niech Twa chwała wypełni to miejsce, to miejsce. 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 Tam, gdzie Twój tron, wznoszę czyste ręce, chwaląc Cię, Twej chwały wciąż szukać chcę. Wołamy, o Panie, Stwórco, Zbawco nasz i Królu, niech Twa chwała wypełni nas.
Jak siostry odczuły pielgrzymkę?
To już jest moja szósta pielgrzymka, pierwsza bydgoska i powiem, że no jestem zachwycona atmosferą wspólnoty też dorosłych, całą organizacją, też takim wsparciem. Powiem, tak doświadczyłam tutaj takiego zainteresowania tym, co się dzieje z drugim człowiekiem, czy już nam brak sił. Taką też wielką radość, która była między nami też w rozmowach. I to, co mi się też najbardziej, może nie tyle podobało, ale z czego się cieszyłam, to to, że mieliśmy codziennie rano mszę świętą, czego nie zawsze na pielgrzymkach, na których jeździłam, udawało się zrealizować. Co nie udało się tego zrealizować.
Ja jestem bardzo zadowolona i wdzięczna Panu Bogu za to, że mogłam być na tej pielgrzymce. To jest też moja chyba trzecia, czwarta pielgrzymka. Poczułam tutaj dużą taką wspólnotę, taką atmosferę bardzo rodzinną. Zawsze można było na każdego liczyć. Dużo życzliwości.
Jestem ogromnie wdzięczna za to, że mogłam razem z Wami wędrować do Matki Bożej w tej pielgrzymce bydgoskiej.
Jakie wrażenia po spotkaniu z Matką?
Kiedy jechałam na tą pielgrzymkę i już kiedy dojeżdżaliśmy do Częstochowy, tak sobie cały czas myślałam o tym, że w zgromadzeniu mamy tak, że raz do roku wyjeżdżamy do rodziców. Spotykamy się z matką, z ojcem. Ja mam to szczęście, że właściwie prawie co roku mam okazję bycia tutaj na Jasnej Górze, spotkanie się z matką. Kiedy wjeżdżałam do Częstochowy, poczułam takie duże wrażenie, aż mi się łzy zakręciły też i pomyślałam sobie, żeby nikt nie pomyślał, że te łzy są z tego ciężkiego, nie wiem, etapu, z tego mojego wysiłku. To były łzy takiej radości, szczęścia z tego spotkania, że już tutaj dotarłam i że mogę być na Jasnej Górze i uczestniczyć teraz w apelu i w tych wszystkich różnych wydarzeniach.
Ja podobnie, nie wiedziałam, że siostrze się łzy zakręciły, ale ja też wjeżdżając na Jasną Górę, właściwie kiedy pojawiła się już tablica Częstochowa, zaczęłam płakać i to też gdzieś te łzy z potem mi się mieszały. I też w tym roku jechałam w takim duchu wdzięczności. Dla mnie ta pielgrzymka była takim czasem dziękczynienia za moje powołanie. I też każdego roku staram się tutaj przyjeżdżać. To jest taka dla mnie duchowa stolica. Rzeczywiście, tak jak mówimy, jest to nasza duchowa stolica, do której każdy pielgrzym, a ja tutaj bardzo co roku staram się pielgrzymować.
Czym chciałyby się siostry z nami podzielić?
Ja podzielę się motywacją, dlaczego pielgrzymka, zresztą tak jak co roku przyjeżdżam tutaj dziękować. W tym roku mam taki szczególny jubileusz, ponieważ 25 lat temu tutaj na Jasnej Górze odkryłam powołanie. Właściwie na nocnym czuwaniu przed obrazem Matki Bożej wyraźnie odczułam, że moja droga życiowa to jest życie zakonne. Jeszcze to 2 lata trwało, nim zdecydowałam się na wstąpienie do zakonu, ale to jest to miejsce, do którego zawsze wracam. I tutaj dziękuję Matce Bożej i cała moja trasa, cała pielgrzymka w tym tygodniu z diecezją bydgoską właśnie była takim dziękczynieniem za dar powołania, za ten miniony rok i za to, że jestem w tym szczęśliwa. A siostra dlaczego?
Znaczy tak, ja już jestem po jubileuszu, ale wybrałam się na tą pielgrzymkę dlatego, że po pierwsze bardzo kocham rower, kocham, no, Przyrodę, kontakt z przyrodą, ale też po prostu chciałabym, żeby każdy miał taką możliwość wybrania się na taką pielgrzymkę, doświadczenia wspólnoty, doświadczenia tego trudu, upału, deszczu, tych wszystkich wygód, przyjemności, ale też niedogodności, które towarzyszą każdemu pielgrzymowi na drodze. Moim marzeniem jest też kontynuowanie tych pielgrzymek. Może, jak już ksiądz proboszcz wspomniał, może gdzieś do Rzymu, do Santiago, ale na razie cieszę się bardzo z tego, że mogłam brać udział w tej bydgoskiej pielgrzymce tutaj do Matki Bożej naszej Częstochowskiej.
Dziękujemy księdzu proboszczowi za to, że nas zabrał i że tyle dobroci serca nam okazywał z wszystkimi pielgrzymami.
Dziękujemy proboszczowi nam okazy.